Witajcie, moi drodzy. Jesteśmy tuż przed sezonem zachorowań, a w mediach głównego nurtu już dochodzi do grzania tematu jedynej słusznej choroby. Spójrzcie proszę na to, jaki konflikt wyniknął między redaktorem Jankowskim a Dobromirem Sośnierzem.
Dzisiaj informacje tak.
Sośnierza. Tak? Panie pośle, wylewacie wszyscy krokodyle łzy, to jest moja opinia oczywiście. Za chwilę jest kampania wyborcza, przecież będziecie się walić pałami w tej kampanii wyborczej, aż będzie trzeszczeć, trzaszki będą przecież za chwilę.
Nie, nie zgadzam się z takim zbiorczym traktowaniem wszystkich przez pana redaktora, bo ja tak samo mógłbym powiedzieć, że wy dziennikarze wiecznie podajecie fałszywe informacje, albo wy dziennikarze podajecie właśnie takie tego typu um, informacje, w które, które rozpowszechniają tę mowę nienawiści, że zresztą pan redaktor ma pewien dorobek tutaj w szczuciu na, nie, na niezaszczepieniu. Szczuciu, tak, pan dość agresywne wypowiedzi miał w stosunku do nich, oskarżał ich pan o to, że, że będą...
Dlaczego pan mnie obraża? Dlaczego pan mnie obraża?
Nie obrażam, mówię, co pan robił, tak? I to, i to,
A w jakim... A niech pan poda przykład, w którym szczułem.
to mówił pan o tych ludziach, że są winni śmierci innych, chociaż nie było takich dowodów, że są siewcami śmierci, coś w tym stylu.
Nie, nie mówiłem. Nie, nie.
Tego typu wypowiedzi padały tutaj z, z pana strony. Był pan w tej sprawie bardzo stanowczy, więc a nie można wszystkich dziennikarzy i wszystkich polityków traktować jedną miarą, bo każdy może odpowiada tylko za siebie. Ja też nie odpowiadam nawet za to, że Grzegorz Braun zgasił świece chanukowe. Też mi się to nie podobało, tak? Natomiast rzeczywiście uważam, że powinniśmy odejść od, od tolerowania daleko idących sformułowań takich typowo pogardliwych i nienawistnych, tego typu jak, jak te osiem gwiazdek, bo to na szeroką skalę miało miejsce. To nie jest jakiś incydent, bo za jedną osobę nigdy nie da się upilnować jednej osoby, tak?
No tak, drodzy państwo, oczywiście pan poseł z Konfederacji, właściwie łączy ich tylko Konfederacja, ale jest odpowiedzialny za siebie.
<clears throat> Zawsze zdarzy się człowiek, który coś...
Ja bym tego nie powiedział, to kto inny by powiedział, a ja oczywiście szczułem, tak. I sto tysięcy osób w poszło do piachu, poszło do ziemi, a mogłoby dzisiaj żyć. No ale ja oczywiście szczułem. Kiedy mówiłem o szczepionkach, szczułem. Uratowały życie milionom ludzi na świecie te szczepionki. Wielu izolowanie uratowało im życie, ale ja oczywiście szczułem, no bo ważniejsze było prawo do wychlania wódki w Zakopanem wtedy, kiedy nie można było wtedy się spotykać, prawda?
No,
I to jest wolnościowanie, panie pośle.
to już teraz, jak, jak, w jaki sposób pan to referuje, już też jest formą jednak kreowania pewnej rzeczywistości.
A ja szczułem. Nie, no wie pan, oddaję to, oddaję to, jaka była atmosfera wtedy, po prostu.
No nie, no, atmosfera była taka, że sialiście państwo w atmosferę grozy nieadekwatną do zagrożenia. Już dawno było wiadomo, że wirus nie...
A wy żeście wychodzili na ulicę w manifestacjach, zdejmijcie te szmatki, pokazywaliście ludziom, że masz prawo do zakażenia się i masz prawo do pójścia do piachu w pierwszej kolejności.
No i tak, i pamiętam, pamiętam jak, jak był, było zdjęcie autobusu, e, autobusu zwolenników tam Grzegorza Brauna mających takie spotkanie podpisane autobus śmierci, bo tam wszyscy bez masek i nikt nie umarł. Przeprosiliście tych ludzi za to? Dziennikarze, wy, ja wiem, że to akurat, akurat pan pewnie nie, no, ale dziennikarze tak podpisywali, tak, autobus śmierci.
Ja napisałem to? Ja napisałem to? Ale pan doskonale wie, ale pan doskonale wie, że lockdowny, doskonale pan wie, że izolowanie, że maseczki, doskonale pan wie i pan wie, że Uchroniły wiele osób, uchroniły im życie.
No właśnie średnio.
A sto tysięcy osób poszło do piachu.
No właśnie średnio.
Ale pan nie jest lekarzem i pan się oczywiście na tym zna. Dobrze, kochani moi, kończymy pierwszą część.
Ale pan też, pan też nie jest, pan też nie jest lekarzem, bo dyskutujemy jak nie lekarz z nielekarzem.
Nie, nie jestem lekarzem, nie, nie jestem, ale wie pan co, ale przyjąłem szczypy krokodyle łzy, to jest moja opinia oczywiście. Za
A co wy o tym wszystkim myślicie? Czy rzeczywiście redaktor szczuł? A może nie? A może tylko przekonywał? Koniecznie zostawcie komentarz.